Pysiowe przygody lecą w górę, a później spadają w ciemną chmurę. Odcinek pod tytułem Kuchnia Pysia. Odcinek piąty, sezon drugi. Siemanko, dzisiaj będziemy robić spaghetti bolognese chyba. Um, o ile patrzę na moje składniki, to chyba będzie bolognese. A więc tak, naszymi rzeczami, które są podobne do spaghetti, są makaron, pomidory, mm, ten, mm, bazylia, maślanka. A naszymi przyrządami jest talerz, taki to mikser dziwny i dwa garnki. Najpierw ściągamy wszystkie rzeczy i będziemy przyszykowywać makaron do gotowania. A więc tak, um, <clears throat> nasz makaron musimy tutaj wsypać. A raczej nasze spaghetti, no wiecie, o co chodzi. Wsypujemy makaron. Spaghetti. Jest już spaghetti w naszym garnuszku i nasz garnuszek razem z talerzykiem, na którym zjemy. Mm, znaczy no, ustawiamy na takie, na taką godzinkę. Nie, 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 bo znowu się powtórka z rozrywki będzie dziać. To na pięć minut, bo te pięć minut przeznaczymy na sosik. Posprzątamy tu i weźmiemy sobie nasze bazylia, pomidory, blender, miska i maślanka. Najpierw zrobimy pierwszą podstawę sosu, a dopiero później do, do, dosypiemy bazylii i wlejemy go do garnka. A raczej potrzebujemy nasz garnek. I czas zblendować pomidorki. Nasze pomidorki już są zblendowane, wygląda jak taka trochę dziwna ciecz. Nasze zblendowane pomidory wsypujemy. Ale żeby były takie bardziej z cieczy, bo na razie są jakieś takie grudki.
To dolewamy maślanki i mieszamy, żeby było pomidorowo. Nie za dużo maślanki, takie pięć litrów. A więc czekamy. Już nasza zupka jest gotowa, raczej sosik, przepraszam. Mam ochotę na zupę pomidorową. Teraz dosypujemy troszeczkę bazylii. O, na razie są dwa kawałki, jeszcze jeden. O, jest idealnie. Teraz musimy po prostu nasz sos położyć na gaz i poczekać, aż się upiecze. Tak. No i wtedy będziemy robili piękne spaghetti. Chodźcie. Dobrze. O, widzę, że nasz makaron się już prawie że upieczył. Dobrze, to ten sosik też tak na pięć minutek damy i ja pójdę do toalety w tym czasie. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Tup, tup. A co to tak śmierdzi? Na pewno nie ten kurczak, bo dopiero co go mysia wstawiła podobno. Co to jest? Ała, ale gorące. O nie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, pali. Nasz sos jest gotowy niestety, ale... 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 Osoba, która to będzie spożywać, nie będzie jej smakowało. Dobra, musimy to przygotować na talerz. Fu, aż to jest takie mm, twarde strasznie, aż się tutaj jakaś grudka druga zrobiła. Fu. Teraz polewamy naszym sosikiem. O nie, on też się do końca nie zrobił. To maślanka jakby została wchłonięta. Oh my gosh. To wygląda tak ohydnie. Mm. I tam na ziemi też są rzeczy. Ja po prostu nie wiem, co się w tej kuchni dzieje. Nie, tort, nie, tort, tort, proszę nie.
Nie! Tort się przewrócił. A, jak tu jest sypiaście. Wiem, że tam też są jakieś garnki, ale jak tu mysia przyjdzie, to najpierw będzie musiała to zjeść, a później posprzątać. Dobrze, czekam na nią. Co tu taki bałagan? <gasps> Y, Dobra. Fu, Pysio! Pysio, jak ty mogłeś? Ej, uważaj, uważaj, uważaj! Nie, nie będę uważać. Pysio, jak ty mogłeś w ogóle mm, spalić makaron? Zabiję cię!